Synu, pozwól, aby moja miłość i ochrona otoczyły Ciebie i Twoich bliskich. Dziś mam Ci coś ważnego do powiedzenia. Chcę, abyś uważnie słuchał mojego głosu, ponieważ ta chwila nie jest przypadkiem. To ja sam sprowadziłem Cię tutaj, poruszyłem szczegóły Twojego dnia, abyś teraz mógł mnie usłyszeć. Czuję pośpiech, który pochłania Twoje dni, troski ściskające Twoje serce i rozproszenia, które kradną Twój czas. Dzisiaj mówię jasno, z miłością i naglącym tonem, to jest moje wezwanie dla Ciebie. Nie zamykaj uszu, nie zatwardzaj serca, bo to, co chcę Ci dać, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Znam Cię całkowicie. Znam te chwile, kiedy próbowałeś dźwigać wszystko sam, te ciche bitwy, które toczysz i wątpliwości, które się pojawiają, gdy nikt nie jest obok. Widzę pustkę, która potrafi wracać nawet wtedy, gdy wszystko wygląda na uporządkowane. Chcę, abyś wiedział, żaden z tych momentów nie umknął mojej uwadze. Każda łza, każda myśl, każdy ciężar, który niesiesz, znam to wszystko. I jestem tutaj, aby ulżyć Twojemu brzemieniu i przynieść pokój, którego świat nigdy nie będzie w stanie Ci dać. Prosiłeś, wołałeś, otworzyłeś serce i wszystko to dotarło do mnie. Każde Twoje słowo przebiło ciszę i stanęło przed moim tronem. Nic nie zginęło. Nic nie zostało pominięte. Odpowiedź, na którą tak czekasz, zbliża się. Ale zanim nadejdzie, musisz zrozumieć coś prostego, a zarazem potężnego. Kiedy poruszę to, co wymaga poruszenia, kiedy otworzę to, co wydawało się zamknięte od zawsze, kiedy ciężar spadnie z twojej piersi, chcę, abyś pomyślał o tym, co zrobisz z tym zwycięstwem. Nie mówię o idealnym zachowaniu. Nie proszę o perfekcyjną postawę. Chcę jedynie, aby twoje serce nie zamknęło się po otrzymaniu odpowiedzi. Wielu szuka mnie tylko wtedy, gdy są zranieni. Gdy wszystko wraca do normy, znikają. A to boli nie dlatego, że potrzebuję twojego uznania, lecz dlatego, że pragnę widzieć twój prawdziwy wzrost, a nie powrót do tego samego miejsca bólu. Próby, które przechodziłeś, nie były daremne. Poruszyły twoją duszę, zerwały maski, ujawniły motywację, pokazały, gdzie twoja siła wydawała się mała. Ale otworzyły też miejsce na mądrość. Chcę widzieć, jak ta mądrość staje się twoim działaniem. Chcę, aby twoje wybory odzwierciedlały to, czego nauczyłeś się w chwilach łez, gdy błagałeś o moje wsparcie. Kiedy dotknę twoich ran i naprawię to, co zostało złamane, chcę, aby wdzięczność stała się częścią twojego życia.
Nie jako religijny obowiązek, ale jako coś, co rodzi się naturalnie, gdy serce widzi, jak bardzo zostało ukochane. Proste dziękuję, Boże, zmienia wszystko. Nie szukam darów, przedmiotów ani pustych obietnic. Pragnę tylko szczerości Twojego serca. Tego, aby Twoje działania niosły prawdę. To właśnie sprawia, że Twoje błogosławieństwa rosną, to utrzymuje Twoje życie w ruchu, to otwiera drzwi, których nikt nie potrafi zamknąć. Nie oddawaj swojego zwycięstwa pysze. Nie przypisuj zasług wyłącznie swoim umiejętnościom, bo to czyni Twoje osiągnięcia kruche, jak coś, co łatwo się rozpada. Chcę, abyś zobaczył, że jest większy cel podtrzymujący wszystko, co się wydarzy. A nawet jeśli nie dam Ci dokładnie tego, o co prosisz, nie myśl, że zostawiłem Cię bez odpowiedzi. Zawsze daję coś lepszego, niż oczekujesz. Zawsze przygotowuję drogę, która nie niszczy Cię od środka. Znam Twoją przyszłość, przyszłość tych, których kochasz i to, czego Twoja dusza naprawdę potrzebuje, aby żyć w pokoju. Są rzeczy, których teraz nie widzisz, a ja już je porządkuję. Jestem Panem wszystkiego. Nie ma czasu, który mógłby mnie ograniczyć. Przeszłość, teraźniejszość i to, co ma nadejść, stoją przede mną jak jedna chwila. Dlatego możesz ufać moim planom, nawet gdy niczego nie rozumiesz. Mój zamysł zostanie wypełniony, bo nic nie powstrzyma tego, co postanowiłem uczynić. Żadna siła nie zdoła udaremnić tego, co już zaplanowałem. Wciąż jestem Bogiem. Nie ma innego, który mógłby zająć moje miejsce. Od początku objawiałem to, co miało nadejść i do dziś pokazuję, że nic nie wymyka się spod mojej kontroli. Gdy mówię, że coś uczynię, czynię to. Gdy ogłaszam, że Cię podtrzymam, podtrzymuję. Moje słowa nie znikają. Moja opieka nie zawodzi. Moja miłość do Ciebie nie słabnie. Ona nie zależy od Twoich phases. Nie zmniejsza się, gdy popełniasz błędy. Nie znika, gdy tracisz animo. Ta miłość jest stała, pewna i większa niż wszystko, co próbuje cię derrubar. Nic nie potrafi oddzielić cię od tej miłości. To właśnie ona daje ci bezpieczeństwo, aby iść dalej, nawet w dni, gdy wszystko wydaje się zbyt ciężkie. Przygotowuję coś, co uspokoi twoją duszę. Chcę widzieć cię chodzącego z większą pewnością, oddychającego z większą lekkością, żyjącego z większą prawdą w sercu. Chcę widzieć, jak wkładasz tę miłość w każdy wybór, aby twoje życie nie było tylko przetrwaniem, ale pełnią.
Napisz w komentarzach: Boże, chcę żyć z prawdą w moim sercu. Wiem, że nosisz sobie myśli, które męczą cię bardziej niż jakikolwiek wysiłek fizyczny. To idee, które powtarzasz, nie zdając sobie z tego sprawy, zdania, które przyjąłeś jako prawdę, lęki, które objąłeś, jakby były częścią twojej tożsamości. A nic z tego nie pochodzi ode mnie. Nie nakładam na ciebie poczucia, że jesteś spóźniony. Nie sprawiam, że czujesz się mniejszy od innych. Nie tworzę porównań w twoim wnętrzu. To ja codziennie próbuję ci pokazać, że jest wartość w tym, kim jesteś, bez potrzeby udowadniania czegokolwiek komukolwiek. Ale te wewnętrzne głosy, które karmisz, zasłaniają mój głos. Chcę, żebyś zatrzymał się na chwilę i zauważył, że nie stworzyłem cię do życia w duszeniu. Urodziłeś się, aby oddychać głęboko, iść bez tego ucisku, który cię więzi. Nie mówię, że wszystko w życiu będzie lekkie, ale mówię ci, że nie musisz żyć tak, jakbyś zawsze był na skraju. Nie stworzyłem cię do tego nieustannego stanu alarmu. Gdybyś mógł zobaczyć to, co przygotowuję, twoja niepokój upadłby na ziemię w tej chwili. Drzwi są ustawiane, ludzie poruszani, sytuacje dostosowywane, nawet gdy wszystko wydaje się nieruchome. Nie działam tylko wtedy, gdy to zauważasz. Moje działanie jest stałe, ciche, pewne i nie zależy od twojego desempeño, ale od mojej miłości. Dlatego proszę cię, abyś przestał traktować swoje następne kroki jak egzamin, który musisz zdać. Nie ma komisji, która cię obserwuje. Jest tylko moja opieka, która cię otacza, nawet w chwilach, gdy myślisz, że jesteś zbyt samotny. Nie opuszczam, nie rezygnuję, nie cofam się. Ja pozostaję. Twoje życie nie dryfuje. Jest kierunek. Jest cel. Jest alignment. Nie jesteś prowadzony przez chaos, ale przez zamiar większy niż wszystko, co dotąd zrozumiałeś. Nie musisz mieć wszystkich odpowiedzi, aby ufać. Zaufanie rodzi się, gdy wreszcie akceptujesz, że nie musisz kontrolować wszystkiego. Nie kręcisz się w kółko. Jest postęp, nawet gdy go nie czujesz. Wzrost to nie tylko chwile, gdy wszystko się udaje. Wzrost to także kontynuacja, nawet gdy nie widzisz natychmiastowych rezultatów. I ty to robisz. Idziesz dalej bardziej, niż myślisz. Widzę twój wysiłek. Widzę twoje zmęczenie. Widzę te chwile, gdy chciałeś się poddać, ale zdecydowałeś się zrobić jeszcze jeden krok. To ma dla mnie wartość. To pokazuje, że twoje serce jest silniejsze, niż myślisz. I to serce jeszcze bardziej wzmocnię.
A kiedy wyleję na Ciebie to, co nadchodzi, chcę widzieć, jak trzymasz to zwycięstwo z dojrzewaniem. Chcę, abyś zauważył, że każda łza, każda trudna noc, każda modlitwa, która wydawała się bez odpowiedzi, przygotowywała Cię na coś znacznie większego. Wszystko było ustawiane tak, abyś miał strukturę, by przyjąć to, o co tak bardzo prosiłeś. Napisz w komentarzach: Boże, przyjmuję wartość, którą mi dałeś. Moja wierność nie jest czymś odległym. Jest obecna w drobnych rzeczach Twojego dnia, w detalach, których myślisz, że nikt nie widzi, w chwilach, gdy sądzisz, że idziesz bez wsparcia. To ja Cię podtrzymuję, gdy wszystko wydaje się niepewne. To ja utrzymuję Cię mocnym, gdy Twój umysł próbuje Cię przekonać o czymś innym. Moja wierność nie zależy od Twojego humoru, Twoich faz, Twoich wahań. Nie zmienia się, gdy potykasz się, nie oddala się, gdy zawodzisz, nie maleje, gdy masz trudne dni. To, co powiedziałem, wciąż obowiązuje. Moje obietnice się nie zużywają. Moje zobowiązanie wobec Ciebie się nie łamie. Dlatego możesz odpocząć w pewności, że to, co powiedziałem, że uczynię, uczynię. Znam to, co jest dla Ciebie najlepsze. Nie z powodu wielkiej teorii, ale dlatego, że widzę to, czego Twoje oczy nie dostrzegają. Wiem, które drogi mogłyby Cię zranić i zabieram Cię z nich. Wiem, gdzie jest zagrożenie i odciągam Cię od niego. Wiem, co może Cię wzmocnić i prowadzę Cię właśnie tam. Prosisz mnie o szybkie odpowiedzi, ale często przygotowuję coś, co wykracza daleko poza to, co sobie wyobraziłeś. Moim zamiarem nie jest Cię frustrować, ale chronić przed wyborami, które mogłyby zranić Cię w przyszłości. Kiedy prosisz mnie o dobrobyt, a ja wyprowadzam Cię z długów, nie myśl, że to mało. Wolność, którą otrzymujesz, jest warta więcej niż wysokie liczby na koncie. Mieć pokój, aby spać, żyć bez strachu, oddychać bez tego poczucia zagrożenia, to jest prawdziwy dobrobyt. A gdy prosisz mnie o obfitość, a ja daję Ci godziwą pracę, to dlatego, że wkładam w Twoje ręce szansę na zbudowanie czegoś z uczciwością, charakterem i wewnętrzną siłą. Nie lekceważ tego, co Ci daję. Wszystko ma cel dopasowany do Twojej emocjonalnej i duchowej struktury. Chcę otwierać drzwi, tak. Chcę wprowadzać Cię w miejsca, gdzie Twoja oddaność przyniesie owoc. Chcę widzieć Twoje życie uporządkowane, stabilne, bezpieczne. Ale chcę też, abyś nauczył się zarządzać, bo błogosławieństwo bez odpowiedzialności łatwo wymyka się z rąk. Połącz wdzięczność w sercu z mądrością zdobytą w trudnych chwilach. To połączenie potrafi przemienić całe życie.
Chcę, aby Twój dom był miejscem pokoju. Chcę, aby to, co dla Ciebie robię, wzmacniało Twoją wiarę. Chcę, aby Twoje oczy nie skupiały się jedynie na tym, co materialne. Dzieje się w Tobie coś znacznie większego. Wewnętrzne przemiany przynoszą dojrzałość, klarowność i równowagę. A kiedy kierujesz swój wzrok ku mnie, kiedy Twoje serce pozostaje otwarte, wchodzisz na poziom życia, który wykracza poza to, co zwyczajne. Prawdziwa wdzięczność otwiera drzwi, o których istnieniu nawet nie wiedziałeś. Chcę, abyś poznał moją miłość naprawdę, nie tylko jako informację, ale jako obecność. Jest ogromna różnica między wiedzą o tym, że istnieję, a odczuwaniem mnie w sobie. Chcę, abyś dał mi przestrzeń. Im bardziej kierujesz się ku mnie, tym bardziej wypełniam to, co wcześniej wydawało się puste. Tak rośnie moja miłość w Tobie, kiedy spędzasz ze mną czas, kiedy otwierasz się na rozmowę ze mną, kiedy naturalnie włączasz mnie w swoje myśli. Kiedy moja miłość płynie w Tobie, naturalnie dociera do innych. Zmienia Twoje zachowanie, łagodzi Twoje reakcje, wzmacnia Twoją postawę. Zaczynasz działać nie z obowiązku, ale z przekonania. I to właśnie mnie w Tobie cieszy. Twoja szczera próba czynienia dobra, Twoja chęć wzrostu, Twoje pragnienie, by nieść uzdrowienie światu. Widzę to. Nic z tego nie umyka mojej uwadze. I nie słuchaj tych, którzy próbują cię umniejszyć z powodu twojej przeszłości. Są ludzie, którzy uważają się za lepszych, wytykają błędy, aby wyglądać czyściej, próbują zawstydzić cię, by poczuć się wyżej. Nie daj się na to nabrać. Nie jesteś nikomu winien tłumaczeń wobec czyjejś negatywności. To ja określam twoją wartość, a to, co ja mówię o tobie, znaczy więcej niż jakikolwiek ludzki osąd. Miłość, którą włożyłem w twoje wnętrze, jest prawdziwa, silna i zdolna przemienić sposób, w jaki żyjesz. Pozwól, aby ta miłość cię prowadziła. Pozwól, aby była siłą kierującą twoimi decyzjami. Chcę, abyś objął to bez strachu. Napisz w komentarzach: Boże, chcę żyć prowadzony Twoją miłością. Kiedy zwracasz się ku mnie i przyznajesz, że potrzebujesz mojej siły, coś potężnego budzi się w tobie. To nie jest słabość przyznać się do zależności. To dojrzałość duchowa. To odwaga. To szczerość. A kiedy to robisz, uwalniam siłę, która nie rodzi się z twoich ludzkich możliwości. Ona pochodzi bezpośrednio ode mnie. Ona podtrzymuje cię, gdy zniechęcenie próbuje cię ściągnąć w dół, gdy smutek próbuje cię sparaliżować, gdy poczucie porażki próbuje ukraść twój pokój. Widziałem, ile razy próbowałeś ukrywać zmęczenie za uśmiechem. Widziałem, ile razy wstałeś z łóżka bez chęci, a mimo to poszedłeś dalej. Widziałem, ile razy myślałeś, że nie dasz rady, a jednak zrobiłeś kolejny krok. To nie uszło mojej uwadze.
Myślisz, że nie jesteś silny, ale Twoja wytrzymałość rozbrzmiewa w niebie. Moja siła zaczyna się tam, gdzie kończy się Twoja, i to właśnie ona trzyma Cię na nogach w dniach, które wydawały się niemożliwe. Cenię każde Twoje poszukiwanie. Naprawdę cenię. Każdą modlitwę, każde szczere słowo, każde podziękowanie, nawet to wypowiedziane słabym głosem. To nie ma znaczenia. Ja słucham. A niebo się raduje, gdy postanawiasz dalej wierzyć, nawet jeśli nie rozumiesz wszystkiego. Twoje imię jest znane z odwagi. Twoja wiara nie jest mała. Twoja lojalność nie jest ignorowana. Gdy wątpisz w siebie, wiedz, że ja widzę coś zupełnie odwrotnego. Jesteś dla mnie ważny. Dlatego otaczam cię miłością, miłosierdziem, ochroną i otwartymi drzwiami. Chcę, abyś otrzymał cuda, o które tak prosisz, ale chcę również widzieć, jak troszczysz się o nie z dojrzałością, cierpliwością i świadomością. Cud, który przychodzi bez przygotowania, staje się ciężarem. Cud, który przychodzi z nauką, staje się przemianą. Powierzam Ci rzeczy, których nie daję każdemu. I nie myśl, że przestanę do Ciebie mówić. Używam wielu sposobów, aby dotknąć Twojej duszy, słowa, odczucia, wiadomości, nagłego pokoju. Robię to, aż moja prawda zostanie w Tobie zapisana w taki sposób, że nic nie będzie mogło jej wymazać. Wiem, że czasem zawiodłeś, ale ja przebaczyłem Ci, zanim Ty sam zdołałeś się przebaczyć. Nie jestem tutaj, by Cię karać. Jestem tutaj, by podnieść, uleczyć, odbudować i wzmocnić. Chcę, abyś zrozumiał jedno, jest nad Tobą cel. I nie jest mały. Obejmuje Ciebie i Twoją rodzinę. Obejmuje Twoje życie emocjonalne, duchowe, a nawet miejsce, w którym żyjesz. Chcę Twojego wzrostu w każdej dziedzinie. Chcę Twojej lżejszej duszy, jaśniejszych myśli i silniejszej wiary. Nie pozwól, aby wątpliwość zabrała to, co przygotowałem. Ona niszczy całe przeszłości, gdy znajdzie w nich miejsce. Dlatego proszę, abyś zdecydował się wierzyć, nawet gdy sytuacja nie ma sensu. Chronię tych, którzy mi ufają. Już teraz żyjesz czymś, co wykracza poza to, co zwyczajne. Może jeszcze tego nie zauważyłeś, ale dzieją się rzeczy, które naznaczą twoje życie. Wkrótce zobaczysz cuda, które zmienią twoje spojrzenie, twoją postawę i twoje oczekiwania. To, co uznałeś za martwe, zostanie odnowione. Marzenia, które uznałeś za stracone, znów zaczną oddychać. A radość, której ci brakuje, powróci z siłą.
Zobaczysz też zmianę w relacjach, które cię zraniły. Ludzie, którzy cię skrzywdzili, odczują działanie mojej pracy w tobie. Otworzę drzwi, które były zamknięte przez lata. Rzeczy, które wydawały się niemożliwe, staną się rzeczywistością. To nie jest fantazja, synu. To moja obietnica. Ja wypełniam to, co mówię. Kiedy błogosławieństwa zaczną spadać, nie dziw się. Nie myśl, że to przesada. Po prostu przyjmij. Rób dalej swoje. Trwaj. Ufaj. Wdzięczność otwiera drogi, które strach zamyka. Uwielbienie otwiera drzwi, które lęk próbuje zablokować. Z każdym twoim krokiem poruszam coś w niewidzialnym. Wiem, że chcesz szybkich odpowiedzi. Wiem, że czasem wydaje się, że nic się nie zmienia. Ale ten proces nie jest karą, jest przygotowaniem. Jest wzmocnieniem. Jest budowaniem. W tobie rodzi się cierpliwość, a ona cię podtrzyma, gdy przyjdzie to, o co tak prosisz. Będziesz wzmocniony. Będziesz zaskoczony. A nawet ci, którzy w ciebie wątpili, będą musieli uznać, że moja ręka była nad twoim życiem przez cały czas. Uczynię to dla ciebie. Nie dlatego, że zasługujesz, nie dlatego, że wszystko zrobiłeś dobrze, ale dlatego, że kocham cię w sposób, którego jeszcze nie potrafisz zmierzyć. Otworzę nad tobą okna nieba. Uwolnię obfitość, której nie będziesz w stanie wyjaśnić. Pokażę ci, że gdy ja obiecuję, ja wypełniam. Napisz w komentarzach: Boże, idę pewnie w Twojej obietnicy. Gdy mówisz do mnie szczerze, gdy oddajesz mi swoje uczucia bez maski, moja obecność otula cię jeszcze bardziej. Widzę wszystko, co przeszedłeś, wiem, gdzie bolało, wiem, gdzie próbowałeś być silny i prawie upadłeś. A mimo to jesteś tutaj przede mną, mówiąc prawdę z serca. To ma wartość. Wielką wartość. Nic z tego, co przeżyłeś, nie umknęło mojej uwadze. Gdy ciężar był duży, ja cię podtrzymałem. Gdy czułeś, że upadasz, to ja cię złapałem. A gdy myślałeś, że jesteś sam, byłem tam, stały, wierny, niezmienny. Moja miłość nie jest chwiejna. Moja troska nie jest słaba. Moja wierność nie zależy od twoich emocji. Ja trwam. Zawsze. Mówisz o mojej obecności jako czymś, co wypełnia twoje serce i właśnie to chcę nadal robić. Chcę napełniać cię prawdziwym pokojem, tym, który uspokaja twoją duszę, gdy wszystko wydaje się zagmatwane. Chcę wypełnić twoje emocje siłą, abyś przestał myśleć, że przekraczasz os seus limites. Chcę, abyś poczuł, że istnieje oparcie, które nie zawodzi, nie rezygnuje, nie odpycha cię, gdy popełniasz błędy.
Ja jestem tym oparciem. Chcę wzmocnić Twoje emocje w taki sposób, abyś w końcu przestał wierzyć, że ciągle jesteś na granicy. Wiele razy zbyt surowo siebie oceniasz, myślisz, że jesteś słaby, że nie dasz rady iść dalej. Ale ja widzę coś więcej. Widzę Twoją odporność, Twoją zdolność podnoszenia się, Twoje pragnienie czynienia dobra, nawet kiedy nic nie sprzyja. I dlatego chcę napełnić Cię siłą, która się nie rozsypuje. Chcę, abyś poczuł, że otacza Cię pewne, niezawodne wsparcie, coś, co nie zawodzi i nie odwraca się na pierwszy znak trudności. Ja Cię nie opuszczam. Nie porzucam Cię, gdy błądzisz. Nie trzymam Cię na dystans, gdy upadasz. Ja Cię przygarniam. Ja Cię odnowiłem, zanim sam to zauważyłeś. Jestem tym trwałym wsparciem, które pozostaje, gdy wszystko inne wydaje się niepewne. Moja troska o Ciebie nie zależy od Twojego nastroju ani od okoliczności. Wciąż jestem obecny, wciąż jestem blisko, wciąż podtrzymuję to, co myślisz, że wypadnie Ci z rąk. Pragnę, abyś nauczył się oddychać z większym spokojem, wiedząc, że nie walczysz bez fundamentu. Zawsze, gdy strach próbuje wmówić Ci, że jesteś zbyt sam, chcę, abyś poczuł w sercu prawdę, jestem Twoim schronieniem. Wiem, że są chwile, w których czujesz się pusty, bez kierunku. Wiem, że czasem próbujesz zrozumieć, co się dzieje, lecz wszystko wydaje się zbyt trudne. Dlatego mówię, mówię jeszcze raz, powtarzam, wzmacniam, bo nie chcę, byś się pogubił. Chcę, abyś wiedział, że możesz wołać mnie w każdej chwili. Nie musisz czekać, aż sytuacja się pogorszy. Nie musisz myśleć, że przeszkadzasz. Nigdy mnie nie przeszkadzasz. Nie chodzisz bez celu. Prowadzę twoje kroki z pewnością. Nawet kiedy tego nie dostrzegasz, układam twoją drogę, usuwam to, co mogłoby cię zranić i stawiam to, co cię wzmocni. Tylko że często rozumiesz to dopiero później. I to dobrze. Nie oczekuję, że pojmiesz wszystko teraz. Chcę tylko, abyś zaufał mojej trosce. Pragnę, aby moja miłość wciąż była siłą, która kołysze twoją duszę, aby moja obecność nadawała sens twoim dniom, aby moja nadzieja była tym, co rozpala w tobie odwagę, którą myślałeś, że utraciłeś. Chcę cię silnego, spokojnego, pewnego, bo wiem, kim jesteś i wiem, co umieściłem w tobie. Napisz w komentarzach: Boże, kontynuuj prowadzenie mojego serca.